To jedzenie kosztowało tutaj trzy kartony i pełna lodówka gdzieś, nie wiem, ale dużo. Gdzieś koło tysiąca, może przeszło tysiąc złotych. Dokładnie nie pamiętam, ale tak. Że wszystko, no więcej chipsów jest chyba z pięćdziesiąt paków. pięćdziesiąt paczek chipsów chyba jest, najwięcej. Już tego nie będę tutaj wyciągał, na więcej zupów chińskich. No. Chleby zamrożone, kury zamrożone, pieczone, ryby wędzone, pstrągi, wątroby, żeberka, tu nie ma widać, bo tu ciemno jest, zamrożone. Kakao, chleby, chipsy, tabletków pełno na gardło, na ból gardła, chipsy, chleby, zupy chińskie, szneki, bułki, to wszystko jest. A chlebów chyba z, nie wiem ile. Ale gdzieś, chlebów gdzieś około pięćdziesiąt jest. <clears throat> Dżemy, oleje, margaryny, ogórki, buracki, majonezy, kecupy, chrzan, majonez, co to jest, musztardy, mleka, sto dziesięć jajek, masła, jogurty, napoje Pepsi, napoje Energy, sery, kury pieczone, kiełbasy. Chyba wszystko.